Cześć ludkowie. Dzisiaj MenRock Shave Cream Sicilian Lime. Ciepło jest, więc akurat. Tylko że postanowiłem dzisiaj sprawdzić, ile ja tego kremu na twarz nałożę. Waga obok. Dobra. Jak przy poprzednim goleniu to na głowie okazało się niepotrzebne, więc 2,56 grama nałożyłem. Zobaczymy, czy wystarczy. <laughs> Pędzel ten sam. Borsuczek. Omega 621. I pretekstem dzisiejszego filmowania jest MenRock. Ale jedna rzecz się zmienia. Nie będzie maszynki MenRock, a jedynie żyletka MenRock. Maszynka będzie taka moja podróżna maszynka, z którą podróżuję sobie bardzo chętnie, czyli jest to YAQI Mellon. YAQI Mellon. Widać napisane OLC YAQI. Z jakąś chińską rączką no-name'ową w bardzo Edwin Jaggerowym stylu lub Miele stylu. Nie? No, takie podobne mają rączki. Dlatego, że Mellon jest sprzedawany jako sama głowica. I nie ma oryginalnej rączki do Mellona. Ale ta się sprawdza. To jest bardzo dobry, solidny standard. Jest tego trochę, nie? No dobra. Żyletka MenRock w Mellonie. Drugie użycie.
No Mellon, mimo że to nie jest agresywna maszynka, jednak daje dużo większe poczucie tej żyletki na twarzy. Dużo większe. To jest inna bajka. Ja bym Mellon nazwał, jeżeli tamta jest łagodna, no to Mellon jest średnia, jeżeli chodzi o agresywność. Nie, nie jest agresywna, też ma ten overhang. No cóż, muszę powiedzieć, że po pierwszym przejściu efekty też są lepsze niż w przypadku maszynki MenRock, która bardzo przypomina mi w wyglądzie i w działaniu DE89 czy R89. Powiem Wam, ludkowie, że ta maszynka YAQI Mellon dobra dla początkujących, bo mimo swojej niewygórowanej agresywności, bo agresywność jest niska, jednak średnia, dolna strefa stanów średnich. O. To jest to maszynka dość dydaktyczna. To Wam pokażę dlaczego. Przez to, że ona ma ten podwójny grzebień otwarty, to jest tak. Widać? Żyletka nie dotknęła skóry. Przewaliłem z tym kątem w tę stronę. Widać? W drugą stronę przewaliłem z kątem. W momencie, kiedy powstają rowki, to znakomicie widać, czy czasami nie straciłeś kąta. Bo początkującym utrzymać kąt wcale nie jest może tak prosto. I ta maszynka po pierwsze nie robi za bardzo krzywdy, bo jednak nie jest ciężko agresywna.
A po drugie, pokazuje błędy. Przynajmniej te w złym kącie. Nie tylko pozwala poczuć, ale również działa wizualnie. Także ludkowie, którzy mają jakiś problem ewentualnie z... to polecam tą maszynkę, naprawdę, bo no jest dydaktyczna, jak powiedziałem, no uczy. Unaoczniłem wam to chyba wyraźnie. Pyszczycho oskrobane, teraz kopułka. Kopułka. Rozmiar czapki 59. Kopułka, kawał kopuły. No i jak widzicie, wygląda na to, że te 2,5 grama, 2,59, 2,6 grama tego Menrocka wystarczy na moje 2,5 przejścia twarzy i dwa przejścia głowy. To świetnie, to nie wada, prawda? Mydełko. Nazwijmy po imieniu kremik. Na upartego można by spokojnie to w tubie sprzedawać. Z taką konsystencją. Piękny, perlisty kolorek. Przecież to nie jest kolor tak naprawdę, bo taki kolor kremowy to nie jest kolor. Wiecie, kiedyś studiowałem i tam na wykładach z fizyki nauczali, co to jest kolor.
Ta fizyka tradycyjna, tak zwana newtonowska, ona zdefiniowała pojęcie koloru. Mianowicie kolor jest to barwa, bo barwa to jest wszystko, co widzimy. Jest to barwa monochromatyczna. Przy czym, co znaczy monochromatyczna? W sensie fizycznym, bo artyści zaraz powiedzą, no tak, no tam czarny, sepia. Żadne z tych nie jest, ani czarny, ani sepia nie jest kolorem w rozumieniu fizycznym. Jest barwą, bo jest widoczny, ale nie jest kolorem. Co jest kolorem w sensie fizycznym? Kolorem jest to, co da się opisać. Fajne, nie? Co da się opisać jedną długością fali. To znaczy, jak wiecie, światło ma strukturę falową, jest falą elektromagnetyczną i jeżeli napiszemy, że to jest światło długości tyle to tyle angstremów, angstrem to taka bardzo mała jednostka, jakaś tam ułamkowo-milimetrowa. Tyle angstremów i to jest kolor wtedy. A teraz niedościgły wzorzec kolorów, to co to jest? To jest tęcza. Wszystko, co widzicie w tęczy, to jest rozpiska, rozszczepienie światła białego, które jest mieszanką wszystkich kolorów, czyli nie jest kolorem, tylko barwą. To jest rozszczepienie światła białego, widma, na widmo o różnych długościach fali. Więc to wszystko, co w tęczy widzicie, to są kolory. I nie będzie tam brązu, sepii, czerni, złota, srebra i paru innych, które są barwami, ale nie są kolorami. No, gładziutko. Kremowy to też nie kolor. Bo tak naprawdę to jest biały biel z dominantą żółtego troszeczkę, nie? Tak zwanym zafarbem, jak to się w fotografii nazywa. Więc Jaki kolor ma mój krem? Perlisty, kremowy, czyli nie kolor, a barwę. Taką ma barwę. Ładną. Ładną, naprawdę ładną. No dobra, tyle piany zostało. Czyli jakby się uprzeć, to jeszcze jedno przejście bez problemu. Czyli te 2,5 grama to jest spoko wodza. Patrzcie. Się ładnie wyrobiło. Jak cytrus, to cytrus. Cytrus Max. Cytrus Mask, przepraszam, oczywiście. Clubman Pinaud. Dobra. Zero podrażnień. Jakbym wodę zapodał sobie na twarz i głowę. I żyletka MenRock. Widać, MenRock. Jak ja ją oceniam? To jest całkiem fajna żyletka. Zachowująca się w tej maszynce, w tych maszynkach podobnie jak Persona Platinum czy Zielona Astra, ta starsza z Rosji. Też ta z Indii niewielka różnica, ale jednak jakaś jest. Super. <laughs> Nieduży pędzelek, a cieszek. No, ludkowie, jest dobrze. Jestem ogolony, jestem wypachniony, mogę iść do pracy. To jeszcze chwila, ale dzisiaj się wybieram i powiem Wam, że no, fajna żyletka. Fajna żyletka. A co do maszynki, to zawsze mówiłem, że jest fajna. Dzisiaj jeszcze przytoczyłem następne argumenty, dlaczego jest fajna, bo jest dydaktyczna, tak? Niech sobie schnie ładnie. I do tego jest maszyną, do której nie boję się włożyć żadnej żyletki. Bo czy to będzie agresywna żyletka, czy będzie łagodna żyletka, to każda w tej maszynce pójdzie. Czyli jest to maszynka bardzo tolerancyjna. I jest to również przyczyna, dla której ta maszynka ze mną jeździ na wyjazdy. Bo nigdy nie wiem, jaką żyletkę kupię na miejscu. Bo najczęściej jeżdżę z bagażem podręcznym w samolocie tylko i wyłącznie. I wtedy ostrzy żadnych nie wolno zabierać takich. No oficjalnie do powyżej 5 cm, ale jest wyjątek ostrza wymienne.
I mimo że długość krawędzi tnącej w żyletce DE jest raptem 37,5 mm, chyba no jakoś tak plus oko wychodzi z tego półtora calowego wymiaru, to nie wolno, bo to jest ostrze wymienne. No i zabieram ze sobą melona i co na miejscu trafię, to będzie mnie goliło. Lepiej lub gorzej. W końcu wiecie, nie muszę wyglądać na wczasach, jakbym szedł na raut do księcia Alberta Monaco Grimaldiego, prawda? Nie muszę. Najwyżej będę troszeczkę niedogolony i spoko. Co powiem? Maszynka MenRock, tak jak mówiłem poprzednio, razem z tą żyletką, bez problemu. Goli delikatniejsze zarosty. Nawet mój starczy dał radę, tylko trzeba było trochę więcej pochebować. Są ludzie, których nie dogoli, no ale to już trudno. Ale to po mojemu to jest Kloner 89, tak to widzę, czy tam DE89, bo to są maszynki dość podobne w charakterystyce, chociaż podobno widziałem film, na którym się okazuje, że DE89, czyli od Edwina Jaggera, goli skuteczniej. A odczucia na twarzy takie same, cena podobna, więc powodzenia. Dziękuję za to, że jesteście, za to, że oglądacie. Zapraszam na następne filmy, na pewno będą. I do zobaczenia, cześć.